Witam wszystkich. Z tej strony Paju.
Obywatelu P. Mocą wyroku sądu z dnia piątego stycznia dwutysięcznego roku zostałeś skazany na karę śmierci przez powieszenie.
A to jest Yahoo.
Opuścisz teraz celę śmierci i udasz się z nami na wykonanie wyroku.
Klein Johann.
Załóż buty, zostaw wszystkie swoje rzeczy. Idziemy!
Słuchajcie, przedstawię wam teraz wersję Ostatni Spacer. Listopad dwa tysiące piąty, Święto Zmarłych. Bez ściemy. Bez poprawek. Jak się wbije, tak będzie. Słuchajcie tego. Jestem niewinny. Czy wy tego nie widzicie? Czemu muszę patrzeć, jak na mnie patrzycie i czemu tutaj to się teraz dzieje i dlaczego, kurwa, ten facet się śmieje, czy wy nie wiecie? Co ja teraz przeżywam, nie rozumiecie? Ja się wcale nie zgrywam, błagam panowie. Poproście sędziego, aby zbadał sprawę, z pewnością znajdzie coś nowego. Oddaj to, ja to ze sobą muszę zabrać, dostałem to od matki, ja się nie chcę z tym rozstawać, to tylko chustka. Chyba nie będzie wam przeszkadzać, będzie mi łatwiej. Bardzo się boję sam zostawać w takiej chwili. Co wy możecie o tym wiedzieć, dla was to praca. Jak mam wam to powiedzieć, robicie błąd i będziecie żałowali, a was ostrzegam, abyście się wycofali, panie Andrzeju. Pan był zawsze dla mnie miły, niech pan im powie, żeby mnie wypuścili, o co was proszę, to tylko trochę czasu, przestańcie krzyczeć, głowa mi pęka od hałasu, już dobrze. Już nie będę się opierał, mam jedną prośbę, wiecie? Mam przyjaciela, czy możemy to odłożyć choćby o parę godzin, mógłby przyjechać, na pewno się zgodzi.
Wiesz, mamo, jak będę duży, to chciałbym być pilotem odrzutowców, takich, co przewożą ludzi.
To jest mały Michał,
Latałbym do Ameryki i w ogóle po całym świecie bym latał.
mały Ignac.
Wiesz, mamo, ile taki pilot zarabia pieniędzy? Będziemy mieli dużo pieniędzy i będziesz mogła latać za darmo samolotami.
Będziemy mieli dużo pieniędzy i będziesz mogła latać za darmo samolotami. Jo.
Razem będziemy latać, mamo.
Czemu mnie szarpiesz? Ty chuju zafajdany w szacunku, no kurwa bądź wyrozumiały, skąd możesz wiedzieć? Czy to ja to zrobiłem i ty nazywasz siebie chrześcijaninem? Co się tak patrzysz? Ta praca ciebie rajcuje, ciągle się śmiejesz, no dalej. Pan sobie nie żałuje, może mi walniesz. Na pewno nikt się nie dowie, jeśli kumple nie powiedzą, ja na pewno nic nie powiem. Życzę ci, byś przyszedł to, co ja teraz przychodzę, z luzu mi kajdanki. Przecież się nie oswobodzę i nie ucieknę. Przecież możecie mnie przytrzymać, no kurwa zluzuję. Możemy tutaj się zatrzymać, chcę papierosa. Przecież mam do tego prawo, chcę go wypalić i to tutaj, pod tą ścianą będzie bolało? Musicie coś o tym wiedzieć i nie krzyczeli? Przecież możecie mi powiedzieć, nie będę krzyczał. Jestem twardym facetem, dzięki za fajkę. Co mam zrobić z tym petem? Nie chcę się zamknąć i nie przestanę gadać. To twoja praca i kurwa musisz mnie wysłuchać, możesz mi skoczyć. Chuj, że jesteś policjantem, ja mogę wszystko. Mogę nazwać cię palantem i co mi zrobisz? Może mnie aresztujesz albo oskarżysz? Chyba sobie żartujesz, mam wszystko w dupie. Na niczym już mi nie zależy, czy nie rozumiesz? Ja za chwilę będę nie żył i będzie tak. Jakby nic się nie stało, będę zaraz nie żył i zaraz moje ciało będzie wywiezione na wózku z czterema kółkami, będziecie patrzeć i będziecie się śmiali, ja wiem to. Dla was to jest zabawa. Pierdolę was i też was oskarżam. Mm, mój kwiatuszek kochany. Tak bardzo chciałbym, żebyś czas się teraz zatrzymał i już nigdy nie ruszył. Żebyśmy już zawsze byli razem.
Mówię to na pewno do Kasi. Niech się domyśli ta Kasia. Kurwa, jak jestem przewrotny. Jedziemy dalej. Trzecia zwrotka. Trzecia zwrotka. Czy to już tutaj pewnie będzie? Ha! Tak? Czy to już tutaj? O kurwa, przestańcie, nie mogę patrzeć! Jak na mnie patrzycie, co się dzieje z wami? Chłopaki, chcecie mnie zabić, czy wy rozumiecie? Kurwa, chcecie mnie zabić, chcecie zrobić to, o co mnie oskarżyli, ja tego naprawdę, naprawdę nie zrobiłem. Możecie być pewni, że popełniacie wielkie głupstwo. Chłopaki, kurwa, przestańcie robić to, co to za ludzie? Kto ich tutaj zaprosił, nie chce księdza. Niech się kurwa wynosi, będzie mnie zbawiał. Jakiś koleś zafajdany, jestem niewinny. Jestem już wyspowiadany przed samym sobą i to musi mi wystarczyć. Nie było Boga, kiedy ja musiałem walczyć o swoje życie, o udowodnienie prawdy teraz się zjawia. Też się zjawić może każdy przyjść ci powiedzieć, wiesz? Jestem teraz z tobą, panie, przepraszam, że ja nie jestem osobą, która ma siłę, aby udźwignąć taki ciężar. Okej, panowie, jednak poproszę księdza, niech zostanie. Może będzie mi łatwiej, może zrozumiem, może bardziej ciekawiej, a nie ze strachem. Do tego podejdę, może uwierzę, że już dłużej nie będę sam. Przez nienawiść otoczony, wszystko mi jedno. Jestem bardzo już zmęczony, mam dosyć. Niech to się w końcu skończy, mam dosyć. To mnie wykończy. Proszę, róbcie swoje, możecie patrzeć. Ja to teraz pierdolę, możecie patrzeć. Ja będę na was patrzył, ale musicie wiedzieć, że chcecie mnie zabić. Yo. Dziękuję wszystkim. Nowe kawałki na w w w kropka paju kropka p l. Pisane normalnie, Paju, P A I J U. To był ostatni spacer dwa tysiące pięć. Wersja na jedną wbitkę. Tylko raz włączę mikrofon, nagrywam, żegnam was. Ha, Bóg z tobą.
Miłość, którą darzę życie, bo jest piękne, chociaż czasem daje w kość. Ale kocham całym sercem, biorę dużo i pragnę brać więcej. Miłość, którą darzę życie, bo jest piękne, chociaż czasem daje w kość. Ale kocham całym sercem, biorę dużo i pragnę brać więcej.
Kocham jak błysk tego oka, bo wiem, że zły sen daje dzień, po którym wstanę. Bo sens co w nim jest daje siłę i wiarę. Obrzuci mnie błotem i zada mi karę. I znów da radość potem, żebym mógł cieszyć się lotem. Wśród gwiazd nocą, móc grać mocą, strzelać serca tą czarów rosą. Dzięki niej mogę pluć w twarz, jeśli będę walczył, mi się poszczęści. Daję przemsła, bym zwalał z krzesła, bym już nie przestał, bym śmigał przez świat z dozą szaleństwa. Mimo że skopie mi dupę, być może nie przyjdzie z jutrem. Będę kochał za bilans dodatni, uśmiech i randki za bliskich i bratni.
To jest ta Miłość, którą darzę życie, bo jest piękne, chociaż czasem daje w kość. Ale kocham całym sercem, biorę dużo i pragnę brać więcej. Miłość, którą darzę życie, bo jest piękne, chociaż czasem daje w kość. Ale kocham całym sercem, biorę dużo i pragnę brać więcej.
Yo, yo, Mezokaczy, zobaczysz, co się będzie działo teraz. Sprawdź, yo, ej, ej. Życie jak roller coaster, nie jest proste, ale kocham ten rozpęd, co słychać? Miasto oddycha, cały czas taktyka Will Smitha. Muszę złożyć tę kostkę Rubika, słabych graczy rozłożyć w bifach, stworzyć hita. Dab musi złożyć bita, ja dam rap, ktoś musi złożyć klipa. Potem zapierdzielam do urzędu złożyć pita. Nie oglądam życia, tylko z loży V I P-a. I kocham to, życie daje mi kopa, nawet jeśli czeka mnie katastrofa. Cały czas do życia miłość, przestań, miłość. Może wie coś o niej Czesław Miłosz, ale nie ja. Idę nieśmiało przez życie labirynt, ja. Mały kamień zmieniający bieg lawiny.
To jest ta miłość, którą darzę życie, bo jest piękne, chociaż czasem daje w kość. Ale kocham całym sercem, biorę dużo i pragnę brać więcej. Miłość, którą darzę życie, bo jest piękne.